Lasy Miejskie Warszawa opiekują się terenami leśnymi stolicy. Dbamy o to, aby stołeczne lasy były trwałe oraz zdrowe. Wszystko po to, aby przyszłe pokolenia warszawiaków mogły się nimi cieszyć i korzystać z nich w przyszłości. Z lotu ptaka oglądamy obecnie Las Sobieskiego. W tym kompleksie leśnym znajduje się rezerwat przyrody imieniem króla Jana Sobieskiego. Niezwykle cenne miejsce na przyrodniczej mapie Warszawy. W jego granicach możemy natknąć się na liczne okazałe drzewa, nierzadko o pokaźnych rozmiarach i w podeszłym wieku. Część rezerwatu graniczy z ulicą Kościuszkowców oraz Czecha. Te trakty komunikacyjne należą do bardzo uczęszczanych. Takie sąsiedztwo wymaga od nas szczególnej uwagi przy kwestiach związanych z zapewnieniem bezpieczeństwa. W rejonie wspomnianych ulic rośnie wiele drzew, które są w złym stanie i stanowią zagrożenie. Część z nich ma wypróchniałe pnie oraz liczne suche gałęzie i konary, a niektóre są w zupełności uschnięte. Przeprowadzone badania dendrologiczne wskazały na pilną potrzebę usunięcia suchych konarów oraz ogłowienia drzew. Potrzebę działań podkreśla także wypadek z 2024 roku, kiedy w trakcie wichury jedno ze spróchniałych drzew złamało się i spadło na samochód. Szczęśliwie obyło się bez ofiar, ale zdarzenie wskazało kierunek działania. Zgodnie z ustaleniami z Regionalną Dyrekcją Ochrony Środowiska w Warszawie niebawem rozpoczniemy pracę. Do wycięcia wyznaczono 8 dębów, które są w najgorszym stanie. Całość drewna pozostanie na miejscu, w rezerwacie. Tam będzie mogło ulec rozkładowi. Stworzy w ten sposób liczne miejsca schronienia dla drobnych zwierząt.
Często zdarza się, że nawet te największe i najcenniejsze drzewa wymagają znacznej, drastycznej wręcz interwencji. Za każdym razem decyzja o wycince czy o znacznej redukcji drzewa jest podejmowana po sporządzeniu odpowiednich badań i oględzin przez specjalistów zarówno naszych, jak i zewnętrznych. Bardzo Państwa prosimy, by podczas prowadzonych przez nas prac zwracali Państwo uwagę na komunikaty, które pojawią się zarówno w terenie, jak i w naszych mediach społecznościowych.